Jeśli jesteś przedsiębiorcą lub menadżerem, czy też kierownikiem jakiegoś projektu, a Bóg jest dla ciebie ważny i go poszukujesz w swoim życiu, to proszę, obejrzyj dalszą część tego filmiku. Mam dla ciebie coś, co cię zapewne zainteresuje. Nazywam się Igor Gielniak. Chciałem powiedzieć o tym, jak Pan Bóg potrafi wyciągnąć człowieka z bardzo ciężkiej sytuacji, nawet z długu rzędu 80 milionów złotych, tak jak było w mojej sytuacji. Jeśli oglądałeś film Układ Zamknięty, to właśnie to mam na myśli i o tym chciałem opowiedzieć. W 1988 roku założyłem moją pierwszą prywatną firmę. Duża pracowitość, głód szczęścia i na pewno potężna okazja rynkowa związana z czasem transformacji spowodowały, że w 1992 roku zostaliśmy uznani, mój wspólnik i ja, przez Gazetę Gdyńską za najbogatszych Gdynian. Faktycznie już wtedy firma płaciła większe podatki niż Stocznia Gdynia. Od tamtego czasu nie pamiętam dnia bez kontroli, czy to Urzędu Skarbowego, czy Urzędu Celnego, czy jakiejś innej instytucji. W międzyczasie rozstałem się ze wspólnikiem, firma rosła dalej i w 1996 roku osiągnęliśmy zatrudnienie na poziomie 236 osób. Mieliśmy 16 oddziałów, tak mniej więcej jak dzisiaj miasta wojewódzkie, a łączna powierzchnia naszych obiektów wynosiła 20 tysięcy metrów kwadratowych. Byliśmy niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o meble biurowe, ale mieliśmy też bardzo ważną pozycję, jeśli chodzi o komputery i kopiarki. Wyposażaliśmy przejścia graniczne, lotniska oraz setki szkół. I wtedy przyszła kontrola z UKS-u. Nie taka zwykła, porównująca VAT między naszymi fakturami a naszymi klientami. To była kontrola na zniszczenie. Ja wtedy tego nie rozumiałem. Nie wiedziałem, że jest to w ogóle możliwe. To, co przeżyłem przez następne lata, pasuje jak ulał do scenariusza filmu Układ Zamknięty. A trwało to długo, bo od 1997 roku do 2012 roku, kiedy ostatecznie wykreśliłem firmę z KRS. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że przeżyłem piekło na ziemi. Kilkanaście lat walki z prokuraturą, kilka lat depresji, kilkaset postępowań komorniczych. Jedyną siłą, która mnie trzymała przy życiu i ostatecznie wyciągnęła mnie z tej doliny śmierci, przeprowadziła mnie przez nią, był Pan Bóg. Ta nadzwyczajna sytuacja, nie mieszcząca się w ogóle w kategoriach ludzkich, spowodowała głębokie pragnienie serca, żeby powiedzieć o tym w formie rekolekcji. I te właśnie rekolekcje, na które czuj się zaproszony, opowiadają o tej walce, w której zamiast mnie walczył Pan Bóg. Zapraszam z całego serca.